W dzisiejszym odcinku zastanowimy się, czy istnieją normalne rodziny. Cześć! Witamy w kolejnym odcinku podcastu Psycho-logiczne rozmowy. Nazywam się Daniel Melerowicz, a ze mną jest...
Kasia Bilnik-Barańska. Oboje jesteśmy psychologami oraz psychoterapeutami, a ten podcast nagrywamy dla osób, które interesują się psychoterapią oraz zagadnieniami psychologicznymi, zarówno prywatnie, jak i zawodowo.
No więc jeśli interesują Cię zagadnienia związane z profesjonalną pomocą psychologiczną oraz rozwój zawodowy w tym kierunku, zapraszamy do słuchania. Wszystkie przykłady zaczerpnięte z pracy terapeutycznej zostały zmodyfikowane w celu zapewnienia pełnej poufności.
Tytuł dzisiejszego podcastu jest taki dosyć przewrotny, bo <laughs> będziemy się zastanawiać, czy istnieją normalne rodziny, ale słowo normalne to my tak bierzemy w cudzysłów, bo już może powiem, o co w ogóle chodzi z, z tą normalnością. Mam takie doświadczenia z gabinetu i myślę, Daniel, że ty, ty prawdopodobnie też, albo nawet na pewno też, że w którymś momencie terapii, w zależności oczywiście pewnie też od nurtu, pojawia się temat rodziny pochodzenia, no i różne historie o tym, jak duży ona ma wpływ na to, jak dany człowiek funkcjonuje w życiu dorosłym. No i oczywiście nie można się z tym jakby nie zgodzić. Faktycznie system rodzinny, z jakiego się wywodzimy, rodzaj więzi, jaki się tworzy, strategie radzenia sobie, jakich się uczymy, modelowanie, z jakim się stykamy i, i też na tej podstawie potem swoje mechanizmy wypracowujemy, podejście naszych rodziców do wielu rzeczy, no, będzie miało znaczenie i będzie miało przełożenie na to, jacy jesteśmy. Ale, bo zawsze jest to ale, zdarza się, że jest taka retoryka, że mam wrażenie, że chyba coraz częściej, szczególnie gdzieś w jakimś takim mainstreamie, że tych rodziców się bardzo obarcza za różne niepowodzenia. Pomyślałam o takim temacie, bo z jednej strony pytają mnie często o to pacjenci właśnie, czy, czy w ogóle może być coś takiego jak taka normalna rodzina, z której człowiek wychodzi i nie ma poczucia, że gdzieś na, w którymś momencie jego rodzic zawiódł, a z drugiej strony właśnie też natrafiamy na, na różnego rodzaju artykuły, jakieś informacje, te, ten, ten temat gdzieś tam w social mediach też jest poruszany. No i dzisiaj chyba trochę z pozycji takiego adwokata <laughs> będę występowała, adwokata tych rodziców, których no mam wrażenie, że właśnie coraz częściej się obarcza, że oni te x lat temu czegoś nie zrobili. Od razu podkreślam, że nie, nie mam na myśli jakichś skrajnych patologii, bo to jest trochę inny temat. I wiem, że teraz zrobiłam przynajmniej z trzy dygresje. <laughs> Ale...
Ja, ja rozumiem, Kasia, że y, mówisz o tym <laughs> w związku z faktem, że twoje dzieci dorastają <laughs> i wstajesz w obronie rodziców.
Mhm. I że się obawiam.
<laughs> Nie, ale <laughs>
<laughs> Wiesz, że o tym nie pomyślałam, ale może, nie? Tak z psychodynamicznego punktu widzenia może tak być.
tak. Rośnie ten lęk przed wystawieniem ci oceny u ich terapeutów.
Mhm.
<laughs> Nie, oczywiście żartuję, ale no tak rzeczywiście pomyślałem, że, że nasze dzieci też rosną. Z kolei bardzo się cieszę, że w ogóle poruszyłaś ten temat, bo myślę, że on jest bardzo ważny. trzydzieści czterdzieści lat temu to sprawy się miały zupełnie inaczej i bardzo prosto jest krytykować, wymagać od naszych rodziców teraz, kiedy mamy taką wiedzę, no ale oni rzeczywiście jej nie mieli i myślę, że oczywiście tak jak powiedziałaś, poza tymi skrajnymi przypadkami jednak robili jak najwięcej i cieszę się, bo ja w mojej pracy terapeutycznej w gabinecie zawsze bardzo mocno na to zwracam uwagę i, i podkreślam w pracy, w pracy z pacjentami, że my pracujemy z ich reprezentacjami obiektów, czyli z ich tak naprawdę z tym, jak oni zapamiętali swoich rodziców, a nie pracujemy z prawdziwym obrazem rodziców, bo my nie wiemy, jaki by, jacy byli ich rodzice naprawdę. I chciałbym, żeby wszyscy terapeuci o tym pamiętali, jakkolwiek by tego nie nazywali w swoim paradygmacie, to jednak, żeby pamiętali i żeby nie wzmacniali tych negatywnych emocji w stosunku do rodziców, bo obawiam się, że czasami się może tak zdarzyć.
No właśnie, ja mam czasami wrażenie, że terapia może otworzyć taką rodzinną puszkę Pandory i że człowiek wtedy podczas spotkań przypomina sobie, odpamiętuje, konfrontuje się z pewnymi wydarzeniami, sytuacjami, które pamięta, a w, które uznaje, no, że nie, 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 nie potoczyły się dla niego korzystnie, a było, były wynikiem działań rodziców, czyli że no, ci rodzice w tych konkretnych wydarzeniach czy sytuacjach nie byli rodzicami roku, tak byśmy powiedzieli. Ale mm, właśnie to pokazanie, że to nie chodzi o to, żeby oni tacy byli, że teraz y, mm, pielęgnowanie w sobie żalu o każdą jakąś sytuację, w której rodzic nie zachował się tak, jak powinien był się zachować, ale my to wiemy teraz z perspektywy czasu, yy, no, no,
Mhm.
trzeba to, trzeba się temu poprzyglądać, żeby, żeby bardziej pracować, mam poczucie, nad wybaczeniem, nad zrozumieniem, nad zracjonalizowaniem, a nie nad tym, żeby jakoś tak obwiniać i obarczać tych rodziców.
Mhm.
Bo ja czasami słyszę, czasami to też jest tak, że ktoś już jest po jakiejś terapii i nie chcę tu powiedzieć, że tamta terapia była jakaś zła, czy, czy tylko, że na przykład tam mu się coś pootwierało, ale nie zostało zamknięte.
Tak. Mhm. Mhm.
I, yy, i na przykład mówi, no ja tak mam, bo mnie rodzice tego nie nauczyli. Albo na terapii par czasami tak jest, że, że Z reguły terapia par to tam jedna strona bardziej o emocjach, a druga mniej na przykład, nie?
Mhm.
I w tym się jakoś im to nie spina. I na przykład ta osoba, która jest mniej emocjonalna, mówi, no ale mm, ze mną rodzice też nie rozmawiali o emocjach, no to ja tego nie potrafię. No i jest jakby kropka, nie potrafię, to, no to taki mam być. I to myślę, chodzi o to, żeby pokazać, y, mówię o nas, terapeutach w ogóle, że z tym się da dalej pracować i to, że w porządku mogli nam rodzice czegoś nie dać, bo być może sami nie, nie potrafili, sami tego nie dostali, bo czasy były inne i tak dalej, ale to nas nie odbarcza z tego, żeby się teraz za to nie zabrać.
Tak. Mhm. No oczywiście ty tutaj mówisz o dwóch kwestiach. Pierwszej takiej o tym tu i teraz, co ja mogę z tym zrobić, bo rzeczywiście się zdarza, że osoby mówią, osoby, z którymi pracujemy, mówią, no tego nie zostałem nauczony, więc taki jestem. No okej, nie zostałeś tego nauczony, no ale jeżeli chcesz lepiej funkcjonować, to teraz się musisz tego nauczyć, jeśli chcesz oczywiście, nie? Albo no możesz coś z tym zrobić, to jest pierwsza rzecz, no bo da się poprawić wiele rzeczy, wiele naszych funkcji, ale drugi aspekt, na który chciałem zwrócić uwagę, no bo to jak ktoś mówi, moi rodzice mnie tego nie nauczyli, moi rodzice mi tego nie dali, w takim, z takim negatywnym wydźwiękiem i z tym możemy zostać, ale ja też się często w pracy staram pokazać, jak widzę, że ten obraz jest taki jednostronny, no ale co ci rodzice dali, nie? Bo to oczywiście jasne, mogli, mogli lepiej, zawsze każdy z nas mógł, może lepiej e, i może nie rozmawiali, no ale może, ale nie wiem, kształcili cię, żywili cię, ubierali cię.
Tak. A właśnie ja, ja, ja ci tutaj, Daniel, przerwę, bo to jest bardzo istotne i, i tu sobie pozwolę się trochę nie zgodzić z tym, co powiedziałeś, y, mogli lepiej.
Aha.
A, a ja często mówię, nie mogli lepiej.
Mhm.
Nie mogli lepiej, bo jeżeli działaliśmy w czasie, w, w przeszłości w jakiś sposób, to zazwyczaj, zobacz, działamy za każdym razem najlepiej jak potrafimy, takie mam poczucie.
Tak. Mhm.
Rzadko kiedy podchodzimy z takim, dobra, zrobię to na pół gwizdka, nagrywamy teraz podcast.
Mhm.
Myślę, że ty się starasz i ja się staram mówić jakoś spójnie, mądrze, <laughs> żeby to dobrze brzmiało i żeby to było ciekawe dla słuchaczy. Ale za jakiś czas możemy powiedzieć, o, tu jeszcze mogliśmy powiedzieć to, tu mogliśmy powiedzieć to, może to nie było, może nagłośnienie.
Mhm. Tak. Ja ci od razu napiszę zaraz po spotkaniu.
<laughs> Ty mi od razu wiem.
<laughs>
No ale to i tak już będzie ulokowane w przeszłości, więc ja sobie wtedy powiem, no dobra, teraz z perspektywy czasu Daniel tak może sądzić, ale wtedy w, w studio zrobiliśmy to najlepiej jak mogliśmy i myślę, że to właśnie chodzi o to, żeby pokazać, że ci rodzice w tamtym czasie oni prawdopodobnie działali najlepiej jak potrafili.
Tak. Oczywiście.
My z perspektywy wiemy, że pewnie można by było lepiej inaczej, ale oni do tego często wtedy nie mieli albo przestrzeni, albo narzędzi, albo wiedzy, albo jakichś jeszcze innych zasobów.
Mhm. Mhm. Tak. Albo tak jak powiedziałaś, dokładnie tych zasobów, że sami czegoś nie dostali. No jak tego nie dostali, Wtedy terapia nie była taka powszechna, w ogóle chyba nie było dostępu do terapii, no to, no to skąd mieli wiedzieć?
No, ani terapia nie była powszechna, ani też się jakoś dużo o tym nie mówiło, nie pisało, nie było tyle tych treści.
Tak.
Bardziej to jeszcze było, no bo my musimy też brać pod uwagę te zmiany takie społeczno-kulturowe, że w każdym okresie mam poczucie, że jest opiekowany jakiś inny kawałek bardziej i te y, pokolenia takie powojenne, ale jeszcze dzieci tych pokoleń takich wojennych i powojennych też mam wrażenie, że ciągle tam y, ta opieka taka i ten, to dobre rodzicielstwo było rozumiane jako zapewnienie wszystkich tych potrzeb, ale przede wszystkim materialnych.
Mhm.
Bo, bo jeszcze niedawno, od tamtego czasu licząc, one nie były zaspokojane, bo ludzie cierpieli głód, nie mieli się w co ubierać, było im zimno, jak była zima, bo, bo nie było dostępu.
Tak.
Ja jeszcze jestem tym pokoleniem, które pamięta na przykład pewien niedostatek w latach osiemdziesiątych, nie?
Mhm.
Kiedy brakowało różnego rodzaju produktów, kiedy trzeba się było postarać o to, to znaczy rodzice się musieli starać, nie ja, żeby mieć ciepłe buty na przykład na zimę. Potem się to już w latach dziewięćdziesiątych oczywiście zmieniło. I może być tak, że tym jeszcze młodszym pokoleniom może się wydawać, że jeżeli czegoś mi rodzice nie dali, no to, że oni byli tacy nieuważni, tak? Albo że tacy źli, że, że dlaczego ze mną na przykład o tych ro- emocjach nie rozmawiali. No ale może oni jeszcze byli, wiesz, w tym, w tym poprzednim systemie trochę, na tym się opierali, na, na doświadczeniach dziadków tej młodej osoby, czyli swoi, na doświadczeniach swoich rodziców, czyli na przykład na zabezpieczeniu tej kwestii materialnej, czyli żeby dziecko, no bo teraz zrobię dygresję, ale to, to mi przyszło do głowy i chcę to powiedzieć, bo czasami t- właśnie jak dopytuję to, o, o czym powiedziałeś, że ale co rodzice dali, to na przykład ta osoba mówi, no miałem zajęcia dodatkowe jakieś, robiłem to i to, wyjeżdżałem na obozy, jak coś potrzebowałem i coś chciałem, to to miałem.
Mhm.
Generalnie, nie wiem, była dobra atmosfera w domu, bo rodzice się nie kłócili, albo się kłócili, ale miałem dużo wolności, czyli dużo różnych innych rzeczy ta osoba dostała. No ale nie rozmawiali o emocjach. W porządku, nie rozmawiali, to może nie potrafili, to my teraz rozmawiajmy.
Mhm. Tak, tak. No, bo też teraz, tak jak powiedziałaś, na co innego y, zwracamy uwagę i dobrze, że zwracamy uwagę, ale wtedy no, nasi rodzice nie mieli. Ja, ja chyba chcę powiedzieć to, że, czy podkreślić to przynajmniej z perspektywy mojej pracy, że ważne jest, żeby spostrzegać wszystko, żeby spostrzegać cały ten złożony obraz, również obraz naszych rodziców z ich zaletami, z tym, co potrafili, ale też z ich wadami, z tym, czego nie potrafili, ale żeby to widzieć wszystko, żeby to umieć połączyć, nie? Że to jest jednak objaw pewnego zdrowia.
Tak, i ja mm, sama miałam taki moment, kiedy się kształciłam na psychoterapeutę, y, coraz miałam więcej wiedzy na temat tego, jak ten system rodzinny jest istotny i co z czego się bierze.
I, i też jakoś tak jaśniej zaczęłam widzieć błędy moich rodziców, na których wcześniej się nie koncentrowałam. No i co z tej perspektywy psychologicznej oni powinni byli zrobić inaczej, zareagować, zapytać i, i tak dalej. No i też powiem otwarcie, że jakiś taki żal się pojawił, ale trafiłam wtedy na bardzo mądrą terapeutkę, która była jedną z moich y, nauczycielek i ona właśnie mnie przekierowała na to wszystko, co dobrego wyniosłam z domu, nie?
Mhm.
Żeby tą optykę też sprawiedliwie kierować, żeby zobaczyć też te zasoby, bo tego jest zwykle więcej.
Tak.
Bo to, że mama kiedyś tam nie zapytała mnie, jak ja tak bardzo płakałam i mi było ciężko i nie miałam wsparcia, ja teraz, to nie jest moja historia, to tak jakby obrazowo opisuję, to jakby w kontekście tego, ile było dobrego, ile się dobrego dostało, to to naprawdę nie jest, myślę, jakiś taki ba- bardzo duży, nie wiem jak to powiedzieć, kłopot czy problem.
Mhm. Mhm. Tak.
A z drugiej strony, nawet jeżeli było coś takiego u kogoś, co się ciągnie trochę, bo wynika z tego systemu rodzinnego i ta osoba czuje i wie, że ma wpływ na to, jak funkcjonuje teraz, no to od tego teraz jest na przykład terapia, żeby sobie to przepracować i sobie z tym poradzić.
Mhm. Dokładnie tak. I jeszcze pomyślałem o tym, że to takie myślenie jest dosyć typowe dla, w takim okresie adolescencji, dorastania i buntu, że wtedy to jest normalne. Jest taki okres w życiu, który chyba wszyscy prze, przechodzimy, przynajmniej powinniśmy go tak, że się wściekamy na rodziców i wtedy tam to jest potrzebne i wszystko krytykujemy i oni są źli, oni wszystko źle robili i w tym wieku ja myślę, że to jest normalne, ale czasem <laughs> właśnie, nie wiem, czy się teraz nie narażę, ale powiem to, e, trafia ktoś do mnie już całkowicie dorosły, a mam wrażenie, że mówię jak adolescent dalej, nie?
Różnicowania takiego, tak. Tak. To jest bardzo potrzebne.
Że dalej.
No ale tak, Daniel, nie, nie narazisz się, myślę, <laughs> bo ja, no mnie, bo ja to poczułam właśnie tam mając x lat już, przez chwilę to było, bo ja sobie dosyć szybko to zracjonalizowałam i też przy wsparciu, ale był taki, nie, że tak się zaczęłam przy, aha, no to to z tego, to z tego, to z tego, no to co ci moi <laughs> rodzice, nie?
Tobie! Tak. Mhm. Tak, o, okropną robotę zrobili, nie?
Ale... <laughs> A ty wiesz z opowieści, że to są dobrzy ci bardzo rodzice i bardzo kochani, <laughs> więc, ale, ale jakiś taki moment właśnie takiego przeniesienia na chwilę właśnie do tego buntu nastolatki miałam, nie?
Tak. Oczywiście. No. No i niestety jak się zacznie czytać niektóre publikacje, albo jak się trafi na niektóre grupy, no to, to można tak się pociągnąć, nie? Chodź do nas, my ci teraz damy to, czego ci rodzice nie dali. Zresztą tak pewnie też sekty i właśnie różne grupy działają, nie? Że, że te, z tego różnicowania już wyrywają potem te osoby z systemu.
Tak.
No dobra, Kasia, ale tematem jest To, czy, znaczy tytułem tego dzisiejszego podcastu jest to, czy rodzina może być, jak to ide...
Czy istnieją normalne rodziny?
Aha, normalne rodziny.
Tak sobie zatytułowaliśmy, czyli nie, nie istnieją. <laughs>
Nie, nie istnieją, bo mówimy o rodzicach dużo i to jest oczywiście najważniejsza chyba część tego, no ale rodzina, no to nie tylko rodzice, ale również i dzieci, czasem i dziadkowie, więc czy istnieją takie, co, co, co w ogóle można mieć na myśli, mówiąc o normalnej rodzinie?
No to jest taki system rodzinny, który daje dobre środowisko do rozwoju i w którym wszyscy członkowie tego systemu dobrze się czują. Tak sobie to wyobrażam, gdybym miała taką definicję podać, ale może, Daniel, spróbujmy wymienić takie cechy, które dobrze, żeby taki system rodzinny prezentował wspólnie. No bo to też jako taka wskazówka dla naszych słuchaczy, którzy sami tworzą rodziny, którzy, którzy mają jakiś wpływ też na to, jak te systemy ich wyglądają. Co dobrze, żeby w tych systemach było?
Ja myślę, że bardzo istotna jest otwartość, ponieważ daje poczucie bezpieczeństwa. Chodzi o to, że kiedy pojawiają się jakieś emocje, nawet trudne, to powinna być przestrzeń w rodzinie, żeby móc zakomunikować w ogóle te emocje, ale też skąd się one wzięły, co się takiego stało, że, że one się pojawiły.
No to jest mega ważne, bo te trudne emocje, no ich się nie uniknie, one się po prostu czasami pojawiają częściej bądź, bądź rzadziej. A chciałam podkreślić, że dobra rodzina, normalna, tu możemy zrobić cudzysłów, to nie jest wcale taka, gdzie nie ma konfliktu i jakiegoś różnicowania. Powiedziałabym, że wręcz przeciwnie, to jest dobrze, że ludzie mają różne zdania na różny temat, że potrafią te zdania zakomunikować i właśnie dobra rodzina to jest taka, w której jest przestrzeń na to, że ktoś może mieć inaczej i przestrzeń na to, żeby ta osoba mogła zakomunikować, że ma inaczej, tylko właśnie kwestia tej komunikacji, bo znowu dobra rodzina to będzie taka, w której będzie spokojna, otwarta komunikacja, taka e, oparta na mm, takiej komunikacji bez przemocy. Chodzi o to, żeby mieć dobre strategie na konflikt, tak bym powiedziała, czyli czy w konflikcie jest rozmowa, czy jest właśnie dzielenie się tymi emocjami, dążenie do rozwiązania, czy na przykład ciche dni albo obrażanie, bo, bo wiemy, że ciche dni czy obrażanie się na siebie, długie nieodzywanie to jest coś, co nawet podchodzi pod jakąś taką, no tu użyję mocnego słowa, przemoc psychiczną, ale to potrafi być bardzo niszczące, szczególnie dla dzieci.
Mhm. Tak, cieszę się, że to powiedziałaś, bo ja myślę, że nawet wielu psychologów i psychoterapeutów błędnie zakłada, że zdrowych, w zdrowych rodzinach nie powinno być konfliktu. Nie ma na to szans po prostu. Ja bym się wręcz dziwił, jeżeli... Zresztą pracowaliśmy z parami i zdarzały się pary, które twierdziły, że oni się nigdy nie kłócą. No i Kasia, żeśmy wtedy od razu się zastanawiali.
Dlaczego oni są u nas na kanapie?
Co jest nie tak? <laughs> Nad tym żeśmy się zastanawiali, tak mówię, nie no, no bo to jest niemożliwe, bo tak naprawdę, tak jak mówisz, konflikt jest wręcz potrzebny, tylko to, jak sobie z nim radzimy. Ja pomyślałem też, że bardzo ważną rzeczą, którą zaraz wyjaśnię, są granice w rodzinie. I tutaj mam na myśli to, że granice powinny być widoczne, ale przepuszczalne. Wyobraźmy sobie rodziny, w rodzinach może, mogą być granice nieprzepuszczalne, czyli takie grube, przez które nic nie przychodzi, tylko my i nasza rodzina i wszystko, co na zewnątrz jest złe, nie możemy temu zaufać. To jest niedobre, bo wtedy rodzina się nie może zmieniać, nie może się rozwijać, nie ma wymiany, nie ma komunikacji pomiędzy rodziną a światem zewnętrznym i takie rodziny często zaczynają trochę odstawać. Z kolei jak nie ma granic, to tak, tak, dokładnie.
Nie ma bezpieczeństwa też. Dzieciom, młodym ludziom potrzebne są granice właśnie do poczucia bezpieczeństwa.
Tak. I tutaj ważne też są granice wewnętrzne i zewnętrzne. No to zewnętrzne te od, od świata zewnętrznego, ale wewnętrzne również, czyli odgraniczenie jednak podsystemu rodziców od dzieci, żeby to było jasne, kto jest rodzicem, a kto jest dzieckiem. No a jak jest jasne, kto jest rodzicem, no to rodzic czasem mówi coś, co się dziecku nie spodoba, no i dochodzi do konfliktu po prostu. Ale dobry rodzic to jest taki, który czasem stawia granice.
Tak. No, myślę, że nawet nie czasem.
Mhm, mhm.
<laughs> Dobry rodzic to jest taki, który ustanawia te granice i dba o to, żeby one były szanowane, bo potem dziecko też będzie stawiało granice, bo właśnie wiek nastoletni, o którym powiedziałeś, to jest ten czas, kiedy zaczyna dziecko stawiać granice i to jest też dobrze, żeby rodzic te, te granice szanował, nie?
Tak. Mhm.
Czyli to są takie przykłady potem, że na przykład nastolatek chce mieć zamknięte drzwi, bo w pokoju, bo coś tam sobie robi, gra z kimś, czy rozmawia, czy, czy po prostu potrzebuje takiego trochę bastionu własnego, a rodzic mówi nie, masz mieć otwarte te drzwi. Ja to taki oczywiście jest dość banalny przykład, ale, ale zdarzający się. Tu automatycznie przechodzę też od granic do wolności, bo z drugiej strony, na, na jakby drugim kontinuum jest wolność, bo poczucie wolności jest też niesamowicie istotne, czyli że młoda jednostka wzrastając ma poczucie, że w pewnych obszarach ma tę wolność, wolność podejmowania decyzji, samostanowienia o sobie, dokonywania jakichś wyborów. Można by mnożyć historie takie, gdzie młody człowiek ma poczucie, czy miał poczucie, że wszystko było już zaplanowane, łącznie z jego zawodem i kierunkiem studiów i, i ubraniem czasem nawet, i, i tej wolności po prostu nie było. Brak wolności to jest brak możliwości eksplorowania, a do rozwoju ta eksploracja nowych terenów jest no po prostu niesamowicie ważna. I ja mam taką propozycję, Daniel, żebyśmy zakończyli ten dzisiejszy odcinek tak wyjątkowo zupełnie, bo i temat wyjątkowy, taki rodzinny, takimi dwoma cytatami, które są dla mnie mega mega ważne i, i jakoś myślę, że one właśnie rzucają takie mocne światło na w ogóle kontekst wychowania dzieci i kontekst systemowy. I jeden z nich to są słowa wypowiedziane przez amerykańskiego pedagoga Johna Bradshawa, a drugi no to Jasper Juul, czyli też terapeuta rodzinny, pedagog. Powiesz, co powiedział John <laughs> Bradshaw?
John. Dobra rodzina dostarcza solidnej podstawy, dzięki której człowiek może doświadczać potencjału poznania, miłości, odczuwania, decydowania i wyobraźni. Podstawa ta musi być dostosowana do etapu rozwoju. Oznacza to, że człowiek potrzebuje wolności w doświadczaniu swoich potencjałów, umożliwiających zaspokojenie własnych potrzeb w sposób adekwatny do etapu rozwoju, na jakim się znajduje.
A z kolei Jasper Juul powiedział, że to, co rodzice nazywają wychowaniem, nie przynosi żadnego efektu wychowawczego. Ich słowa wpadają dzieciom jednym uchem, a wypadają drugim. Wychowanie dzieci dokonuje się, jeśli można tak powiedzieć, między wierszami. Jak dzieci uczą się radzić sobie z konfliktami? No właśnie, obserwują, jak dorośli to robią. Nic nie pomogą napomnienia, że należy ze sobą rozmawiać grzecznie, skoro oni sami obrzucają się wyzwiskami. Dzieci nie robią tego, co im mówimy. One robią to, co my robimy.
Dziękujemy za uwagę. Pamiętajcie o pytaniach i komentarzach na temat naszego podcastu i tego odcinka.
A jeżeli chcielibyście, abyśmy poruszyli jakiś temat, to również dajcie nam znać. I pamiętajcie, że możecie nas słuchać na iTunes oraz Spotify.
O psychoterapii możecie również przeczytać na naszym blogu na stronie struktura lab kropka p l w zakładce Publikacje.